W ostatnim czasie między innymi mogliśmy cię oglądać na Sylwestrze w roli prowadzącego. Czy ty nie masz wrażenia, że troszkę śladami Maćka podążasz? Musiała oczywiście, mam tu na myśli.
Rzeczywiście troszeczkę podobnie działam jak Maciek, czyli że zaczynamy od tych samych rzeczy, kończymy na tych samych rzeczach, czyli no tak samo jak Maciek zaczął grać, ja zacząłem grać, Maciek poszedł w ślady bardziej konferencjerki później, czyli Voice, właśnie Sylwester. No i teraz ja przejmuję tą troszeczkę pałeczkę przez ten moment, kiedy Maciek nie może tych rzeczy robić, więc jestem osobą, która go zastępuje, można tak powiedzieć. No a jak Maciek wróci, no to zobaczymy, co dalej będzie.
Ale czy to oznacza, że właśnie w Voice też go zastąpisz?
Nie, to nie jest powiedziane. To Voice jeszcze daleko mi do Voice'a, tak mi się wydaje. Maciek jeszcze sobie radzi póki co, więc jeszcze go aż tak nie wygryzam, że tak powiem. Więc Maciek, mówię, no Maciek wróci po przerwie, więc myślę, że kiedyś może będzie jeszcze okazja poprowadzić coś nowego, coś innego, co też może Sylwestra. Ale bardzo fajne doświadczenie, więc wiem, jak Maciek się czuje, wiem, że to też daje mega swobodę, jak już tak przeżyjesz coś takiego, czyli jak właśnie prowadzisz Sylwestra, którego ogląda 5 milionów osób jeszcze na żywo. Ja wiadomo, miałem troszeczkę łatwiejszą rolę, bo miałem backstage, ale jednak czułem tą atmosferę, to, że ci ludzie tam są, się bawią i jednak już będę miał teraz na pewno łatwiej prowadzić inne rzeczy, inne przedsięwzięcia, bo mam już doświadczenie jakieś i to nie małe doświadczenie, no bo rzeczywiście Sylwester, no to nie jest galeria handlowa, gdzie mówię do ludzi tak po prostu na jakimś evencie, tylko no po prostu to jest Sylwester, gdzie jest dużo, dużo, dużo ludzi.
Ostatni rok był między innymi Taniec z Gwiazdami i ta popularność o wiele wzrosła twoja. Czy tobie taka soduwa przysłowiowa nie odbiła jeszcze?
Zawsze, zawsze ta soduwa jest, zawsze ta soduwa gdzieś tam bywa, tylko że no u każdego się inaczej ona jakoś tam pokazuje. Są momenty, kiedy ta soduwa odbija, ale są też momenty, kiedy wiem, że powinienem przystopować, że jednak to nie w tą stronę musi iść, tylko bardziej, żebym wyluzował, żebym nie uważał się za jakiegoś tam jeszcze wyżej. I myślę, że no jeszcze na szczęście nie jestem na tym etapie, gdzie właśnie próbuję pokazać, jaki to ja nie jestem i jaki to ja tam fajny nie jestem i ile to ja nie mam, więc
Ale to sam czasem czujesz, czy na przykład, nie wiem, rodzice mówią, że no już nie przesadzaj?
ja to czuję raczej sam, że czasami po prostu przesadzam z różnymi rzeczami, ale no mówię, no jeszcze to na szczęście nie jest tak często, tylko gdzieś czasami to się uaktywnia, gdzieś to widzę, po prostu czasami zauważam, ale staram się nad tym jeszcze panować i mam nadzieję, że będę panował.